Witajcie, z tej strony Raptor i zapraszam was do kolejnego odcinka z Cynder Year of the Dragon. I tak, w ostatnim odcinku tak mniej więcej... Uff, dobra. Tak mniej więcej. Udało nam się ukończyć, jak to był, Buzz Dungeon, tak, Dungeon Baza. Zaraz, czy mi myszka trochę się... Nie. Oj, nie chciałem jeszcze wskakiwać. Czy mi się myszka zepsuła, czy co? Znowu coś poprzestawiałem? Czekajcie. Kurde. Ostatnio coś w myszce poprzestawiałem omyłkowo i... No, świetne rozpoczęcie odcinka, nie ma co. Rozpoczęcie odcinka polegające na tym, że sobie ustawiam czułość myszy. No, jak będzie. I tak, wracając do rzeczy. W ostatnim odcinku kończyliśmy Buzz Dungeon, a więc logo baza, więc pokonaliśmy pierwszego naszego bossa, dowiadując się przy tym, że czarodziejka nie była zbyt usatysfakcjonowana tym, że Bianca nic w sumie tak naprawdę nie zrobiła, żeby zatrzymać Cynder przed jej dalszym marszem w celu odzyskiwania smoczych jaj. I udało nam się dostać do kolejnego Homeworldu, a mianowicie do tak zwanych Midday Gardens, a więc ogrody południa. Jednakże, zanim przekroczymy tak naprawdę ten próg, udamy się w głąb tej krainy, w pierwszej kolejności wrócimy do Sunrise Spring. I zaraz ktoś pewnie zapyta, ale po co? Przecież my już tam byliśmy. Tam za bardzo nic nie zostało do zrobienia, no może poza paroma rzeczami, no ale po co? A po co to się zaraz okaże. Mianowicie, widzicie, jest jeszcze jedna sprawa, którą musimy tam zrobić. Zanim, no po prostu zanim ruszymy dalej z naszą przygodą, więc niestety, ale w tym odcinku jeszcze będziecie skazani na widok Sunrise Spring. I tutaj się tekstury nie wczytały, ale no, od razu lepiej. No ale wracając, mianowicie, tą rzeczą, o której mówię, która notabene musiała na nas poczekać, przynajmniej do czasu, aż pokonamy bossa, jest, no właśnie, poziom Sparksa, a w tym przypadku Sting. I tak, co nam Zoe powiesz?
Spyro, I found an egg, but only Sparx will be able to reach it. There's a small hole that leads to a crawdad farm. I can take him there if he's ready.
I tak, Zoe mówi nam, że Cynder znalazł nam, no, smocze jajo, jednakże tylko Sparx może no, je zdobyć. Wszystko i wyłącznie dlatego, że jako jeden może przejść przez małą dziurkę, żeby dostać się do farm krabów, nie krabów, tylko do farm raków.
I jeśli you take, jeżeli no pozwolisz mu, no to on może wyruszyć. No coś tak mniej więcej w tym rodzaju. Więc zobaczmy, co się stanie, jak powiemy nie. Aha, nic.
Spyro,
Więc powiedzmy tak. I tak, w ten oto sposób zaczynamy rozgrywkę nową postacią, w pewnym sensie.
Hello, Sparx. Before you take on those nasty crawdads, I should give you some help.
O Jezu, co ci się stało, Sting?
To start, let's practice shooting. Press the attack button to shoot these targets.
Ale wracając, poza tym, że Sting jakoś dziwacznie wygląda, najwidoczniej jakiś błąd modyfikacji, no ale nieważne. Jak się dowiedzieliśmy i widzimy, to tak jak widzicie jest poziom, w którym sterujemy Sparksem. Jest to nasza w sumie w tej chwili trzecia postać, bo pierwszą była Sheila, drugą był Hunter, a trzecią jest Sparx. I tak, w tej grze mamy kilka poziomów, które będzie mógł przechodzić Sparx i są to tak zwane światy Sparksa. I tak, Zoe nam teraz będzie tłumaczyła, jak mniej więcej działać w takich poziomach. I w tym przypadku jak walczyć z tymi rakami, które widzimy tutaj. I tak uczy nas strzelania. Ponieważ, gdyby się ktoś zastanawiał, nasza kochana Sting, a tak jak wcześniej to Sparx, ma możliwość atakowania, to nie tak, że jest całkowicie bezbronna. Jak widzicie, potrafi strzelać takimi iskrami, kulami ognia. Dajcie mi chwilę. Okej, już jestem. Muszę chyba jedną aplikację odinstalować, bo mi nagle wyskoczyła reklama i zminimalizowała grę. Świetne. No szczerze, jak będziemy grać we Frostpunka, to będzie naprawdę świetne. Nie, muszę usunąć ten program, bo to mnie już irytuje. Dobrze, idziemy sobie dalej.
You can also move quickly by pressing the charge button, like Spyro.
A, dobra. To potem wam pokażę, albo powiem.
Use your charge to chase down this fast enemy.
I tak, Zoe nam tu teraz tłumaczy, że podobnie jak Cynder, możemy szarżować na przeciwników, którzy są od nas, no, po prostu na szybkich przeciwników. I zanim zaszarżujemy, właśnie tak ogólnie wygląda ta szarża. <laughs> Dobra, możemy się całkowicie obrócić. Oczywiście w oryginalnej grze nie mogliśmy o tak sobie zrobić, że nie wiem, szarżuję sobie o w ten sposób. Nie, akurat to nie było możliwe. Ale ciekawostka polega na tym, że ogólnie ten tutorial, bo na razie mamy część tutorialową tego poziomu, dopiero później dostaniemy się do jego głównej części. Ale tak, mniej więcej gdzieś tu albo tutaj w oryginalnej grze można było przejść i ominąć cały tutorial. I szczerze powiedziawszy, to jest coś dobrego dla speedrunnerów, bo widzicie, akurat w tutorialu... O, idealnie. W tutorialu nie ma żadnych klejnotów, bo tak to też będziemy zbierać klejnoty. Ale tak, tu nie ma żadnych klejnotów, to tak naprawdę
Now for the hard part. Being a Dragonfly. You can also strafe in any direction.
No nie mamy tu nic do zbierania. Tu się po prostu uczymy wszystkich umiejętności.
To strafe, hold down the roll left or roll right button, then move with the left stick. Try strafing to hit the targets in this room.
No, dobra. I tak, tutaj Zoe nas uczy tak zwanego strajfowania. Oczywiście to nie jest tak, że... Zaraz, jak to jest? Nie. Chyba nie do końca zrozumiałem. Z tego co ja widzę, to nawet bez... Nie... Znaczy rozumiem, że twórcy chcieli zrobić strajfowanie przed Q i E, ale chyba z tego co to chyba nie do końca działa? Nie wiem. Sterowanie to jest dziwne. Zwłaszcza sam wygląd Sting jest dziwny.
On your travels, you'll notice butterflies that give you health, just like in the dragon world.
Dobra, chyba myślę, że Sting ma problem z teksturami po prostu i tyle.
Not only that, but some butterflies will give you special powers, though only for a short time. Just eat any power-up butterfly, then press the jump button to use that power-up. Your power-up is shown in the top right of the screen.
I tak, tu się dowiadujemy, że oczywiście tu też będą występować motyle, oczywiście też leczące, ale i motyle specjalne, które będą nam dodawać power-upy. I za pomocą klawisza w tym przypadku spacji będziemy mogli ich używać. Jeszcze przy okazji jest kolejna rzecz ciekawa, mianowicie Zoe nazwała świat zewnętrzny smoczymi światami, co odróżnia je od światów Sparksa. Wiecie, żeby tak rozróżnić. Jedyne według mnie szkoda jest taka, że o właśnie tak wygląda ten atak, to ta umiejętność specjalna, w przeciwieństwie do umiejętności Spyro, które są, wiecie, tymczasowe, tymczasowe. No, w tym przypadku mam umiejętność, która właśnie działa w ten sposób. Jest to w sumie dosyć ciekawe, jest to taki właśnie, wiecie, taki ciąg pocisków. No ale wracając właśnie to, czego mi brakuje, to to, że Sparx jednak po tych swoich poziomach dalej już nie pomaga nam w walce. Dobra. Wszystkich rozwaliliśmy się, nawet nie ruszyli. I tu jest koniec tak naprawdę.
Looks like you're ready, Sparx. If you need any more guidance, just choose the controls option from the pause menu.
Mhm, jasne. I tutaj już jest koniec tutorialu. I tak naprawdę teraz zaczynamy główną część poziomu. Skoro udało nam się skończyć tutorial, to teraz możemy się zająć jego główną częścią. Fioletowy klejnocik. Okej, w sumie patrząc na to, że steruję myszką, można mieć wiele nowych kombinacji. Dobrze. Okej, tego motyla wolę unikać, żeby go mieć na później. Kurde, chciałem go mieć trochę na później. Nieważne. Dobrze, tu się pozbądźmy przeciwników. Tutaj naszym przeciwnikiem są głównie raki i kraby. Kraby, które już dosyć dobrze tutaj znamy. A przy okazji mamy też spawnery przeciwników, więc... Tak, tutaj to jest pierwszy raz.
Czekajcie. Nie, w poziomie Sheila był pierwszy raz, kiedy mieliśmy spawner, tak. Więc to jest nasze drugie wystąpienie spawnera w tej grze. I tak, tutaj już mamy poziom zdecydowanie większy, tylko będzie chyba znaczy umiejętność ten motyw fioletowy daje nam rakiety. Chyba albo coś podobnego, nie pamiętam. Okej, nie tu. Tak, tutaj mamy spawner, który jest za polem energetycznym, więc nie możemy do niego sobie od tak podlecieć i go zniszczyć. Potrzebujemy w tym celu, cóż, dostać się do ukrytych zamkniętych części tego poziomu, żeby tam sobie odnaleźć potrzebne nam klejnoty. Klejnoty, klucze, żeby się dostać do ostatniego pokoju, gdzie wyłączymy pole siłowe. Jest to po prostu bardziej, powiedzmy, taka arena walki. Jak chcecie, możecie tu sobie poćwiczyć strzelanie. Tak, o właśnie. To są te kraby, o których mówiłem. Jeżeli mam być z wami szczery, to i tak przez większość gry w sumie bardzo rzadko będziecie mieli okazję tego szarżować, tak, bo tak naprawdę nie ma okazji, żeby zaszarżować. Tak, to oczywiście ten szary motyl taki, to on nam właśnie dał to pole siłowe. Okej. Dobrze. Wszystko idzie nam całkiem nieźle. Trzeba przyznać, że w tym poziomie mamy też strasznie dużo power-upów, bo poza oczywiście tą tarczą i tym atakiem mamy kolejny atak, kulę ognia. Dosłownie kulę ognia, mianowicie ona działa na tej zasadzie, że jak trafimy przeciwnika... A nie. Dziwne, ja myślałem, że to trochę inaczej działało. Poczekajcie. A, przepraszam, to jest rakieta jednak. Nie, ale pamiętam, że kula ognia działała tak, że jak zniszczyliśmy przeciwnika, to te płomienie się jeszcze rozwijały dalej. No, widocznie to chyba zostało zmienione i nie podoba mi się to za bardzo. Może jeszcze musimy tu się rozejrzeć, bo niestety, ale w tym poziomie nie będziemy... Okej, to jest ciekawe. Znaczy mogę też prawym przyciskiem myszy z tego co szarżować, ale wiecie, mogę szarżować też dosłownie w miejscu. Dobrze, tutaj już jest w porządku. O, okej, rakiety są świetne. Może zostawmy je na bossa. Okej, tu kolejny był kolejny spawner. Okej, tu się jeszcze wstrzymajmy z atakiem. Dobra. Przyznam, że strafowanie było zdecydowanie przyjemniejsze, znaczy przyjemniejsze. Łatwiejsze na pewno na padzie, ale tutaj mając myszkę to mamy no naprawdę ogromną dowolność ruchu. No, oczywiście jeżeli chodzi o taki typ gameplayu.
Tak. I oczywiście na koniec każdego poziomu, jeżeli chodzi o poziom Sparksa, spotykamy bossa. A obecnym naszym bossem jest król raków, tak, król raków, który w swojej pierwszej fazie, bo walkę jest podzielona na trzy fazy, atakuje nas kulami energetycznymi ze swoich szczypiec. Okej, nie możemy szarżować. W sumie użyjmy naszych rakiet. Okej, stracił teraz swoje szczypce i teraz zamiast tego będzie nas atakował rakietami, tymi samymi, którymi atakujemy go sami. Okej. No i dobra, mam całkiem niezłą zabawę z myleniem tych rakiet. Tylko by nie poleciało na Polskę. <laughs> Ale nie powiem sobie z tego żartować. A, jeszcze przetrwał. Ale już potem nie. I tak, jak już pozbawimy go przednich odnóży, to wtedy król krabów zacznie nas atakować falami ognia. W sumie to jest... Znaczy, powiem tak, rakiety możliwe, że jeżeli gracie na padzie, mogą być trudne do uniknięcia, ale fale ognia już nie za bardzo. Znaczy, już nie są takie trudne. I to już jest koniec. I uwalniamy norę. Paskudne jak wszystkie smoczęta. I co? I tym samym ukończyliśmy ten poziom. No, przyznam szczerze, nie był to zbyt długi poziom. No ale niestety to jest taki urok poziomów ze Sparksem. One nie są długie, one są bardzo króciutkie. No i proszę, mamy już 100%, zebraliśmy wszystkie klejnoty. To jest w sumie też ciekawe, bo mi się to nigdy nie zdarza. Znaczy nigdy to mam pewne trudności z tym. No i co nam pozostaje? Tak naprawdę tylko wrócić do głównego świata. Też jeszcze tu ciekawostka, mianowicie w oryginalnej grze tutaj po prostu był czarny wir, tak jak w głównych poziomach, gdzie Spyro biega. Więc wylatujemy. Tutaj to w sumie wyglądało bardziej jak sadzawka. Z portalem w środku.
Nice work, Sparx. You've beaten the Crawdad King and found the lost egg. Not only that, but some of the dragon magic seems to have rubbed off on you. Now you can pick up gems when they're even further away from Spyro.
I tak, znowu mniej więcej podsumowała Cynder, co się wydarzyło. Mianowicie Sting pokonała króla krabów, króla raków i zdobyła jajo. Jednakże jajo, znaczy smok, który się wykluł, Część jego magii została przekazana właśnie Sting. I co to oznacza? Mianowicie teraz, ponieważ wiecie, zdobycie smoczego jaja, ogólnie ukończenie tego poziomu, to nie jest jedyna rzecz, którą tutaj powiedzmy dostajemy, czyli jajo nie jest tą jedyną rzeczą. Mianowicie, jak już uwolniliśmy tego smoka, teraz Sting może zebrać klejnoty, które są dalej oddalone od Cynder. Więc w skrócie to jest nasza nagroda.
Sparx has
Zaraz czekaj, czy ona coś jeszcze mówi tu?
already recovered the egg from the Crawdad farm, but he can go back if he wants to practice.
A, jest, okej, że Sting zdobyło już jajo z farmy krabów, raków, ale może tam wrócić, jeśli chce, no wiecie, poćwiczyć. Coś w tym rodzaju, nie. A i to jest w ogóle jest nazwane jako bonusowy świat. No teraz Sting wygląda normalnie. No ale tak, no niestety tu wam tego nie pokażę, to dopiero w następnym odcinku. No ale będziecie mogli zobaczyć, że teraz Sting będzie mogła zbierać klejnoty zdecydowanie dalej, z większych odległości. Mianowicie, o, pomyślmy tutaj ten kwiatek. Tu jest ten kwiatek, nie? Normalnie byśmy musieli, o, tak przebiec koło niego. Znaczy, no może bez przesady, ale mniej więcej być w takiej odległości od niego, żeby go zebrać. Teraz mniej więcej ta odległość wzrasta chyba o tyle może? No, mniej więcej chyba tyle. I teraz Sting będzie mogła z większych odległości zbierać klejnoty. Tak swoją drogą, o, mianowicie, jako że mam umiejętność też szukania klejnotów, to jest w sumie nam też bardzo ułatwia. Jednakże chcę powiedzieć wam, że właśnie umiejętność szukania klejnotów też oryginalnie była jedną z umiejętności odblokowywalnych właśnie dla Sparksa w tej grze. Jako że się to zmieniło, to prawdopodobnie teraz Sparx dostanie coś innego, mianowicie Sting, ale nigdy nie zauważyłem, co to takiego. No ale wracając do rzeczy. Właśnie, chyba w Spyro 2 oryginalnym też Sparx miał tą umiejętność wyszukania klejnotów, ale on ją też odblokowywał jakoś, nie pamiętam. Tak czy inaczej, to by było już na tyle w tym odcinku. Zanim jeszcze jednak zakończymy poziom, odcinek, to wyruszymy do Midday Gardens. I tak, <laughs> przyznam wam szczerze, że no to będzie bardzo krótki odcinek, patrząc jaką sobie wybrałem strategię nagrywania odcinków z Cynder. Więc no nie dziwię się, jeżeli będziecie, nie wiem, rozczarowani. Albo trochę zawiedzeni. No niestety. Dopiero tak naprawdę w następnym odcinku, który będzie oj dopiero za 3 tygodnie, to pojawimy się dopiero, znaczy pojawimy się, zwiedzimy Midday Gardens. A po nim, cóż, ruszymy do któregoś z pierwszych poziomów tej krainy. Tak czy inaczej, Szykuje się dosyć ciekawa sytuacja. Znaczy, szykują się ciekawe poziomy, to mogę wam na pewno zapewnić, jednakże, żeby powiedzieć wam coś tak trochę na osłodę, spokojnie, w grudniu szykuję coś jednak specjalnego związanego z Cynder. Więc macie taką małą zapowiedź. A ty jeszcze nie odlatuj mi. A nie, znaczy już to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam jeszcze raz. W sumie jeszcze raz, pierwszy raz. Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, Cynder, co ty chcesz zrobić. Subskrybujcie i łapkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję i cześć.